Winobranie, winogranie, ogródek nasz Radia Index TV zalany słońcem obecnie, częściowo, już za chwilę się schowa za kamienicami, a w naszym ogródku kolejny gość. Jest ze mną Bartosz Kucun. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bartosz Kucun jest z winnicy Mozów, tak można powiedzieć. Z wykształcenia jest architektem, z pasji częściowo zawodowo jest winiarzem, ale tak naprawdę porozmawiamy o czymś zupełnie innym, mianowicie o karierze uniwersyteckiej w pewnym sensie, bo już trzeci rok mamy na uniwersytecie kierunek podyplomowy enologia, winiarstwo, tak?
Jest to zupełnie nowy pomysł jakby na UZ-cie, na Uniwersytecie Zielonogórskim. Wzięło się to oczywiście przede wszystkim z potrzeby. Mamy piękne warunki w Lubuskim, coraz więcej winnic powstaje, a trzeba jakby uzupełniać tą wiedzę, żeby jakby to duże przedsięwzięcie ekonomiczne wiedzieć, jak prowadzić przede wszystkim.
No w ogóle okazuje się, że po tych latach, w których w tych konkursach win domowych były takie, które się nadawały albo do klejenia znaczków, albo do odrdzewiania śrub, to po tym czasie nastąpiła właśnie taka totalna przemiana w zakresie wiedzy, bo wiedza jest kluczem do wina, można powiedzieć.
Oczywiście wiedza i technologia, ale to się też oczywiście łączy.
Mhm.
Porównanie win sprzed 5, sprzed 10 lat to jest zupełna przepaść, a teraz to winobranie, gdzie dzięki miastu tak naprawdę mamy rynek tylko i wyłącznie dla siebie, jest otoczone tylko i wyłącznie winnicami polskimi, które mają poziom nie tyle <laughs> polski, co europejski, a nawet i wyżej, bo niektórzy z nasi znajomi winiarze na całym świecie zdobywali już medale, więc to...
No w dawnych czasach słyszałem, że tutaj w okolicach Zielonej Góry był szalony potencjał, jeżeli chodzi o w ogóle areał tych wszystkich winnic. Teraz to jest zaledwie ułamek, ale się to odbudowuje stopniowo i do tego właśnie potrzebna jest wiedza. Wiedzę można zdobyć na kierunku enologii, tak?
Tak, oczywiście.
I jak się tam zapisać i po co i dalsze pytania to za chwilę.
Dobra. Przede wszystkim enologia to jest nauka od założenia winnicy, prowadzenia winnicy, pielęgnacji całej winnicy, aż przez proces zbiorów, przerobienia winogron do skończonego produktu, jakim jest wino. Czyli nie są to na pewno sommelierskie studia, gdzie oceniamy wino, tylko właśnie jest to specjalna szkoła dla winiarzy i tak po tych trzech rocznikach już możemy dowiedzieć się, że nie dość, że są to osoby nowe, które planują jakby wytwarzać wino w przyszłości, to też pojawiali się też winiarze z okolic, z ościennych województw, którzy chcieli uzupełnić swoją wiedzę.
No właśnie, rozróżnijmy to. No dobra, a w takim razie jakie przedmioty, bo teraz mówiliśmy powiedzmy o całym procesie, o tym, jak się wytwarza wino, że tak powiem od początku, o tym, co obejmują te studia, a jeżeli to jest podzielone na jakieś, powiedzmy, nazwijmy to w cudzysłowie przedmioty, to jakie one są?
No, oczywiście z całego tego spektrum, czyli tak jak mówiłem, pielęgnacja, nawożenie, dobór sadzonek, dobór podkładek,
Czyli to jest ta część rolnicza, powiedzmy taka, tych studiów,
to jest ta rolnicza. Poza tym mamy też bardzo dobrych biotechnologów, technologów żywności, którzy są specjalistami od przechowalnictwa drożdży, od badań. Uczymy się od zupełnie podstaw, czyli od miareczkowania do oznaczania lotnej kwasowości, czy tak, oczywiście, aż do oceny wina, żebyśmy wiedzieli, czy popełniliśmy jakiś błąd, czy nie.
czyli elementy chemii w tym wszystkim. Czyli to jest ten element trzeci, sommelierski, taki już właśnie bardziej.
Zahaczamy, ale to nie jest tak, że uczymy się tam regionów winiarskich, tylko jakby zahaczamy o błędy winiarskie, które dyskwalifikują nas przed sprzedażą.
Rozumiem, czyli to jest bardziej ocena jakościowa, a nie, że wychodzi człowiek z kieliszkiem, macha nim tam i mówi, o, to jest rocznik 2038, północne stoki z okolic Zawady.
<laughs> Dokładnie tak. Tak, i to do rozbefu.
Nie, to nie to.
Nie, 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 to przeważnie wtedy mówimy, że zeszłoroczne, nie?
Mhm. I to jest jaki cykl studiów?
To jest, znaczy są 3 semestry. Są to w pełni też studia rolnicze, że oprócz samej wiedzy dostajemy też jakby edukację rolniczą, czyli też możemy potem kupować ziemię. To jest jakby dodatkowy profit, bo bez wykształcenia rolniczego jest to bardzo utrudnione w naszym kraju.
Mhm. No, działalność rolnicza związana z dopłatami to także hodowla na przykład rybek akwariowych, ale to już jest zupełnie inna sprawa, bo podobno tak też można podejść do sprawy, ale wtedy raczej nie kupuje się ziemi.
Oczywiście tak.
<laughs> Niemniej jednak wróćmy do tego winiarstwa. Czy również są tam w obrębie tych studiów, na pewno, jestem przekonany, na stówę,
Zaraz głupio wyjdzie, nie?
takie rzeczy? Nie, zaraz zobaczymy, zaraz się okaże, to trudne pytanie. Czy są też elementy całej kultury, która towarzyszy winiarstwu i winu od samego początku?
Tak jak wspominałem wcześniej, przed wejściem, ja czuję się, zawsze powtarzam studentom, że jestem tym człowiekiem, który chciałby, żeby do uczelni nie wszystkie ich pieniądze wróciły i czuję się odpowiedzialny za jakby Pokazanie im, do czego można dojść, prowadząc winnicę. Więc wyjeżdżamy też na różne wycieczki i w kraju, i za granicą, żeby zobaczyć nie tylko ile muszę za to zapłacić i ile pracy poświęcić, tylko jak to może na końcu wyglądać i przede wszystkim jak powinno wyglądać.
O właśnie. Mhm.
Nie jesteśmy typowym krajem winiarskim i u nas na przykład w nie każdej restauracji można dowiedzieć się, które wino pasuje do potrawy, którą wybraliśmy, a najczęstsze pytanie jest najpierw, czego się napijemy, a potem co zjemy, co już jest skreślone z punktu savoir-vivre.
Dobrze, mniej więcej w takim razie już wiemy, na czym polegają te studia i co one obejmują. Myślę, że za chwilę przejdziemy sobie do tego, co tu stoi, bo przed nami stoją takie piękne kieliszki z marką <laughs> Winnicy Mozów i pokażemy, jak się ich używa praktycznie. Wypełnimy je, ale nie tym, co Państwo myślą. Oglądajcie nas.
Hej, winobranie!
Kontynuujmy. Mamy w naszym ogródku okazję się jeszcze czegoś nauczyć. Może nie całe studia enologiczne, o których mówiłem przed chwilą z panem Bartoszem, bo to już mniej więcej wiemy, na Uniwersytecie Zielonogórskim. Zainteresujcie się, warto zajrzeć na strony internetowe Uniwersytetu. Natomiast można się dowiedzieć również czegoś o piciu i o całej tej kulturze, która temu towarzyszy. Nie będziemy się koncentrować na winie, a na wodzie. Łacinnicy to mówili in vino veritas, in aqua sanitas, czyli w winie prawda, w wodzie zdrowie, a zatem w pewnym sensie na zdrowie będzie można powiedzieć. Naleję troszeczkę, bo ile się leje tego wina? Oto mamy kieliszek i 1/3, czyli mniej więcej do tego zagięcia, bo ten ma taki tulipanowy jakiś kształt, tak?
Raczej 1/3. Mhm.
Do każdego wina są jakieś specjalne kieliszki.
Oczywiście. Te wbrew pozorom są do białego wina.
No właśnie, to bardzo blisko koloru tej wody. Sobie też naleję i zaraz przejdziemy do tej części, która
Ale tak słabych win w Zielonej Górze nie mamy.
tak słabe, <laughs> no nie. Za to na pewno to jest zdrowe, bo w wodzie zdrowie, jak już mówiliśmy, wzorem starożytnych. I teraz jak chcemy wyjść na mądrych gdzieś w towarzystwie, no co, jak się do tego zabrać? W jaki sposób trzyma się kieliszek, w jaki sposób degustuje się wino i ocenia jego parametry.
Oczywiście to wszystko jest dodatkową zabawą, bo pierwsza ocena wina to jest 0, 1.
No właśnie, pobawmy się.
Smakuje, nie smakuje.
Aha.
A wszystko dalej jest jakby dodatkiem.
No ale załóżmy, że już jesteśmy wytrawnymi winiarzami, zrobiliśmy naprawdę dobre wino, a w konkretnym roczniku powiedzmy, tym, tak.
Więc jeżeli nam jest... Nie, mówię tylko o konkretnym winie, nie mówię czy w ogóle winie, tylko po prostu doradzam sugerować się swoim smakiem, a niekoniecznie...
Zero-jedynkowe albo się uda, albo się nie uda.
Tak, a potem dopiero sprawdzać, czy tam jest melon, czy nie.
No załóżmy, że to już się udało.
To już się udało.
To już się udało.
Pierwsze co to w degustacji jest kolor i zapach.
No kolor tutaj możemy ocenić.
Kolor perfekt, nie?
Jest znakomity.
Naprawdę tak, typowy kolor wody, nie rozdziela się, nie ma łezki w ogóle, naprawdę mineralna.
Typowy kolor wody. Nie. Jakiej łezki nie ma? Co to jest?
Łezka pojawia się, gdy w winie wytwarza się glicerol i mówi się o takich łzach anioła, że wino tak.
Czyli na ściankach ponad linią wina, które jest wlane do tego kieliszka, pojawiają się takie ściekające kropelki, tak?
Dokładnie tak. I to jest oczywiście cechą, ani nie dyskredytuję to wina, ani nie mówimy tu o jakimś lepszym winie, to jest po prostu cecha. Najczęściej albo bardzo pełnych win, albo też i słodkich po prostu.
A już zacznijmy od samego początku. Jak już chcemy wyjść na mądrych z tym winem i mamy to wino w ręce, to niektórzy trzymają, widziałem sobie tak o, za tę podstawę i sobie tak chodzą i sobie tak mieszają w ten sposób.
Ogólnie jeżeli chodzi o kieliszek, no to też mądrzy ludzie nad tym jakby siedzieli i myśleli. Ta stópka nie jest bez powodu. Po prostu człowiek w dłoni ma jakieś 34 stopnie, a wino raczej między 10 a 18 powinniśmy serwować.
No nawet więcej.
Nawet jeżeli z tyłu jest napisane w temperaturze pokojowej, to jest to zwrot średniowieczny.
Tak, czyli pokoje były słabiej ogrzane, powiedzmy wtedy.
No tak raczej nie 23, nie?
No tak. <laughs>
<laughs> Więc jak ktoś tak ściąga sobie wino z półki w kuchni, to niekoniecznie.
No i dalej, chodzimy z tym kieliszkiem w towarzystwie, tak kręcimy sobie i najpierw co robimy?
Najpierw zapach. Jeżeli mówimy o profesjonalnej takiej sommelierskiej degustacji, to nawet się go rozdziela na trzy etapy. Czyli pierwszy to jest zaraz po otwarciu, bez żadnego mieszania, bez niczego.
No ja spróbuję tutaj z tą wodą, powącham ją. No, wsadziłem nos do kieliszka, powąchałem wodę, jest świetna, pachnie wodą.
Ja też mogę, ale niestety mam krzywą przegrodę nosową, więc <laughs> to może nie wyjść tak dobrze. Drugi nos jest wtedy, kiedy pomieszamy sobie tak z 3-4 razy. Żadnym faux pas też nie jest zakręcenie na stole, jeżeli ktoś nie ma tak wyrobionego nadgarstka.
Mhm.
I powąchanie po raz wtóry. Wtedy wszystkie cięższe aromaty się wydostają.
No sprawdzę teraz, czy w tej wodzie coś się zmieniło, jeżeli chodzi o zapach po pomieszaniu.
No, trochę się napowietrzyła jakby taka woda, już tak lepiej pachnie.
Dobrze. A trzeci już te najcięższe i powiedzmy wszystkie te żywiczne, drzewne, ziemiste aromaty, nawet zamknąć ręką można kieliszek i zakręcić z 10 razy i dopiero. Powiedzmy, ten pierwszy bez kręcenia jest bardzo ważny zaraz po otwarciu. Są na przykład takie bakterie brety, które biorą się z tej jakby nie do końca sterylnej winiarni i one dają zapach takiego obornika, skórzanego siodła, no po prostu stajnia.
Mhm.
I to się utrzymuje około 2 minuty od otwarcia. Więc jeżeli chcemy znaleźć taką wadę wina, no to musimy to znaleźć bardzo szybko.
No, czegoś się dowiedziałem nowego.
Ciekawostka, 5% konsumentów poszukuje takich zapachów, więc nawet zepsute wino ma swojego klienta.
Znajdzie klienta, tak, świetnie. Czyli właściwie nie można być złym winiarzem, tylko wśród niewłaściwych ludzi.
Tak. Po prostu nie tu się sprzedawało wino, gdzie trzeba.
No dobrze, a jeszcze jakieś inne cechy wina. Jak się weźmie takie gdzieś pokręci, popatrzy tak pod światło.
Przy kolorze, no to wiadomo, rozszczepianie się barw. Jeżeli barwa się rozdziela, no to też jest dla nas informacja, że wino albo było dłużej dojrzewane, albo jeżeli barwa jest stała i taka rubinowa, no to mówimy tutaj o młodym winie. Na koniec, no to przede wszystkim smak.
No to spróbujmy tej wody. Zaraz pan Bartosz pierwszy zobaczy, czy mu wyjdzie na zdrowie.
Na pewno nie jest trująca.
No jest całkiem dobra.
Jest całkiem tak.
Temperatura jest w porządku i generalnie gasi pragnienie.
Gasi. Ja jednak zostanę chyba przy winie, ale jeżeli mówimy o smaku, to przede wszystkim mówimy o harmonii w smaku. Czyli najważniejsze w winie jest, żeby żadna z czterech podstawowych rzeczy, czyli tam kwasowość, alkohol, cukier, umami, żeby to się nie wybijało. Jeżeli wszystko mamy
Czyli mówimy o winie tak zwanym zrównoważonym, bo tak nieraz się to określa na etykietkach, można przeczytać takie określenie.
mniej więcej tak, to wtedy takie wino jest uważane przez sommelierów za najlepsze. Jeżeli na przykład mamy bardzo płaskie wino i na końcu czuć tylko alkohol, no to ono raczej żadnego medalu nie zdobędzie.
No tak. A na koniec jeszcze te głębokie smaki, takie długie wino albo krótkie wino, też się coś tak mówi, nie?
Zdarza się. Mówimy tutaj o tym, jak długo i jakie smaki czujemy, nawet po przełknięciu wina, od momentu wzięcia go do ust, aż do przełknięcia. Czy te smaki się zmieniają, czy on pozostaje. Jeżeli wino jest krótkie, to czujemy jego smak tylko i wyłącznie w momencie picia go, posiadania go w ustach.
Mhm.
A jeżeli po przełknięciu to wino jeszcze się rozwija i czujemy cały czas jakieś inne smaki, no to mówimy tutaj o winie długim. Raczej jest to charakterystyczne dla odmian Vitis vinifera.
Aha, bo te pozostałe, nawet jak słyszę Vitis vinifera, to od razu mi się to drugie pojawia, Vitis robusta, bo jakiś czas temu była taka afera, że Francuzi chcieli nawet zakazać stosowania nazwy wina wobec tego, co jest robione z tych uszlachetnionych szczepów Vitis robusta, czyli tego, co jest hodowanego w Mołdawii na przykład.
Na przykład tak, ale to już jest zupełnie inna historia, bo
Inny temat, inna historia. A dzisiaj w każdym razie dowiedzieliśmy się czegoś o zarówno samym kierunku na Uniwersytecie Zielonogórskim, o enologii, studiach podyplomowych, jak również o tym, to cenna wiedza, taka towarzyska zupełnie, jak się ocenia wino, w jaki sposób się je traktuje, tak od otwarcia butelki aż do wypicia tej wody, którą mamy tutaj. Moim i waszym gościem był Bartosz Kucuń, Winnica Mozów, no i przede wszystkim kierunek enologia na Uniwersytecie Zielonogórskim. Bardzo dziękuję.
serdecznie też zapraszam wszystkich chętnych na enologię.
My też zapraszamy jako medium uniwersyteckie i z klucza, i z przyjemnością. <laughs> Także dziękuję uprzejmie za uwagę. Śledźcie nas dalej, może się czegoś jeszcze dowiemy.